W sumie skoro gramy od dziesięciu lat, to jesteśmy <laughs> dziesięć lat starsi niż na początku.
Pararira, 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 ra, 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 ra. Pararira, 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 ra, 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 ra.
Nazywamy się Wyjście Awaryjne. Nie no, kłamstwem by było to, że wszyscy nas znają, bo wiele osób nas nie zna. Jesteśmy z Trzebini, gramy od dziesięciu lat. Yy, nasz styl to brak stylu.
To jest szmat czasu, to jest szmat czasu. Parę naprawdę fajnych rzeczy uważam, że się udało po drodze zrobić. Ta impreza jest właśnie bardzo, e, bardzo fajną opcją. E, ten imidż, który po drodze nam gdzieś tutaj wyszedł, to też bardzo fajna opcja z tego wyszła. Pojeździliśmy też trochę po kraju, byliśmy na północy, na wschodzie, na południu, więc jakby naprawdę fajnie, fajnie. Dużo, dużo dobrych rzeczy wyszło. No samo to, że udało się te dwie płyty i tą E P nagrać, nie? To, te, to też była jakaś fajna mobilizacja do tego.
Ej, znów ciężka trwoga zagościła umysł raz. Paradoksalnie, paradoksalnie, pojęcia chociaż sam, by wyrwać się z niewoli. Kiedy w sercu boli, nie potrzebuję kardiologa, tylko twojej ciepłej dłoni. Nie potrzebuję kardiologa, tylko twojej ciepłej dłoni.
Zawsze fajnie zaprezentować się publiczności, niekoniecznie tej, która typowo słucha naszej muzyki, ale jakby ludziom po prostu w ogóle, którzy kochają muzykę, kochają się bawić, nie wiem, chcą przyjść do jakichś emocji i poznać też coś innego, bo podejrzewam, że będą tutaj fani muzyki folkowej, ale też właśnie fani Andrzeja i zobaczą też inną odsłonę muzyki, której może na co dzień nie słuchają. To też jest fajne. Rzadko tak gramy, więc myślę, że to jest fajna okazja, żeby się pokazać też innej publiczności. Tak się określamy, tak, folk and roll, dokładnie. Trochę tutaj y, wybór instrumentów to determinuje, bo mamy mocną gitarę elektryczną, która jakby też y, Madzia dużo gra w takich, no, w rockowy sposób, jakieś solówki fajne i tak dalej, ale mamy też flet poprzeczny, który wprowadza taki właśnie nastrój bardziej oniryczny i taki folkowy zdecydowanie, bo te melodie są już mniej rockowe na pewno na tym flecie. No i teksty, które są tak naprawdę O człowieku, o naturze.
O tych relacjach człowieka z naturą.
Tak, tak. Więc tutaj też dużo y, jakichś takich odniesień do słowiańszczyzny y, w tekstach. Jesteśmy trochę takim miksem. Każdy słucha też czegoś innego, więc y, stąd też jakby połączenie dwóch gatunków.
W sercu swoim masz gęsty wielki las, który daje ci przestrzeń, wiarę i schronienie. Nie odpowiem ci ja, odpowie ci czas na wszystkie pytania związane z celem. Maszeruj więc przez życie swe, niechby trwało przez jeden krótki dzień, nie więcej, nie.
My się też nie, nie będziemy ograniczać. Na razie mamy jakiś swój styl, ale naprawdę widzimy te możliwości. Chcielibyśmy się rozwijać i się nie zatrzymywać, w żaden sposób się jakby nie ograniczać. U nas też w zespole no nie wszystkie osoby są po szkole muzycznej i to nam chyba też daje bardzo dużo możliwości, bo nie mamy jakby tej teorii muzyki aż tak wyłożonej, gdzieś tam zapoczątkowanej w sobie, która by powodowała, że czegoś nie można, coś nie pasuje. Wiadomo, gdzieś tam jakieś ramy muzyczne są, natomiast w żaden sposób nas to nie musi ograniczać. Mamy taką, trochę jesteśmy tak, jak taka biała karta.
Tylko ty, ja i cały, cały parkiet nasz. Tylko ty, ja i cały, cały parkiet nasz. Tylko ty, ja, ty, ja. Tylko ty, ja i cały, cały parkiet nasz. Tylko ty, ja i cały, cały parkiet nasz. Tylko ty, ja i cały, cały parkiet nasz. Tylko ty, ja, ty, ja.
Z perspektywy dziesięciu lat grania, no ja trochę mniej, nie? Ale mimo wszystko dziękujemy za to, że byliście z nami, bo to tak naprawdę jest muzyka no nie dla nas, tylko w sumie dla was, więc jakby, jakby bez fanów, bez was nie byłoby nas, więc ogólnie sztos, dzięki za wsparcie i jest po prostu rewelacja.
Za kupowanie płyt, no to też koszulek.
No. Za te koncerty właśnie, nie? Za tą pełną kotłownię, nie no. Tak jest, tak jest.
Wspierajcie małe zespoły i lokalne koncerty.
Dokładnie.
<laughs>